Pryko była. Dzień dobry. Jesteśmy już w czasie zbioru. No już trochę żeśmy oberwali. Tyle osób, że robota idzie. No dobra, idę tam do nich. Zobaczę, czy od której strony zajechać. Ogólnie jabłko nie jest złe. Można powiedzieć. Jestem zadowolony. Zaraz zobaczymy, jak to w skrzyni wygląda. Bo to dopiero w skrzyni wygląda. Się wysypie, to widać, jak to wygląda. Na drzewie to nic nie można powiedzieć. Sprążkowana. Tu trochę do tej wsypcie, bo tu już jest nasypane, to będzie go gniotło do dołu.
Dobra, jadę zaciągnąć case'em. Bardzo szybko idzie. No towar jaki jest, każdy widzi. Ale nie należy popadać w jakiś samozachwyt, że ach, co to ja za towar nie mam. Takiego towaru jest pełno w Polsce. Tylko teraz umiejętnie go, umiejętnie go podać i wyciągnąć z niego pieniądze. No wiadomo, idealny nie jest, o takie, no ale od tego jestem, żeby w czasie rwania wyrzucić. O. Gdzieś tu nakute, no niestety, dlatego stoję przy skrzyni, wy-, wyrzucam wszystko, żeby towar był ładny. Są ciemniejsze skrzynie, są jaśniejsze i to są doły rwane. No z gór też będzie bardzo ładny. <clears throat> To jest rojalka, też w tym roku ładnie mi obrodziła. Troszeczkę jaśniejsza, ale rojalka taka jest. No, są takie. Mówię, wszystko trzeba odrzucić. Nie to, że mam idealny towar na drzewie, perłę. Trafia się. No tyle po rwaniu, po, po kilka jabłuszek leży. No to jeszcze przed rwaniem tak wygląda. <clears throat> Dobra, jadę rozładować, bo szybko idzie to rwanie. Tyle osób to. Zimno dzisiaj jak wiatr, ale dobra brygada jest, robota dobrze idzie. Myślę, że trzydzieści pięć dni, czterdzieści roboczych i będę miał wszystko zerwane. W takim tempie, także młode osoby chętne do pracy, będzie ciszej w kabinie, chętne do pracy, chcą zarobić, pracować, więc od siódmej do szóstej godzina przerwy, godziny nie, znaczy godzinę odliczam. Jeżeli jest pół godziny, to się nie odlicza, ale, ale pół godziny to jest za krótko na zjechanie z sadu, zjeść obiad i wrócić do sadu. My wracamy do domu, żeby ludzie zjedli ciepły obiad, zupę, drugie danie.
Także mają dobre warunki, ciepło, trochę się rozgrzać, herbaty napić się, kawy. No i potem z inną chęcią wracają do sadu, do pracy niż tak jak kiedyś się robiło. Ludzie zostawali na polu pół godziny, zjedli kanapki. Nie, to, to jest wielkie nieporozumienie. Kurde, nie da się wyjechać na tym Marianowie, ja pierdzielę. Światła tu muszę założyć, jak będę rwał, to jeden za drugim leci. A nie daj Boże mu wyjechać. Od razu po policję dzwoni.